Hejka naklejka, Potato z tej strony, witajcie serdecznie.
Wygląda na to, że to zadanie nie jest jeszcze dostępne.
Zdaje się, że to zadanie jest obecnie niedostępne.
Jesteśmy świeżo po wykonaniu pierwszego sprawdzianu, carperectractum. Teraz prawdopodobnie będzie zwiedzanie Hogwartu.
Czy chcesz wykonać ponownie zadanie carperectractum, Ron?
Teraz pójdziemy. Mamy przed sobą tam pierwszy portret, do którego będzie potrzebne hasło. Od razu mamy wczytywanie. No i cutscenka.
Patrzcie, chyba trafiliśmy do bocznej komnaty.
Słyszałam o tym pomieszczeniu. Za portretami są skróty do poszczególnych pięter.
Ciekawe, jak można zdobyć hasła.
Harry Potter! Właśnie ciebie szukałem.
Cześć, Fred. A gdzie George?
Na górze pilnuję sklepiku. Wcześniejszy prezent gwiazdkowy, Harry. Mapa Huncwotów. Pomoże ci w poruszaniu się po Hogwarcie.
No właśnie.
Rety! Dzięki, Fred!
Żeby wyświetlić mapę, naciśnij w dowolnym momencie klawisz Tab. Dalej, chodź ze mną na górę. Zaprowadzę cię do sklepu.
Na góry. I tak działa mapa Huncwotów. Parter, lochy, błonia Hogwartu. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme piętro. Tak, no i tyle. Także mamy tak dużo lokacji do zwiedzenia. One są całkiem spore, wam powiem. Oprócz tego, to jest właśnie ten pokój główny, gdzie mamy hasła do portretów. Tam wyżej. Tu mamy... A, to nie to, to źle widziałem z daleka.
Depulso!
Jeszcze mamy takie otwory,
Mam nadzieję, że Fred jeszcze na nas czeka. Lepiej chodźmy od razu do sklepu.
okrągłe otwory wokół danego obrazu, podobne do tego, tylko takie bardziej płaskie.
Depulso!
To tam z kolei mamy sekretne przejścia, na przykład do innych ukrytych pokoi z kartami, tudzież jakimiś artefaktami.
Byłeś już w lochach, Harry? Znalazłem tam masę świetnych rzeczy.
Obawiam się, że zamknięte.
Tak, bo nie znamy hasła. Póki co nie znamy żadnego, więc musimy iść... O, zniknął. Musimy iść sobie normalnie, klasycznie. No i tak wygląda hol w Hogwarcie wejściowy w trójeczce. W porównaniu do poprzednich części jest strasznie zimny i pusty, ale mamy przestrzeń i nie jest aż tak źle.
Depulso!
Mogło być gorzej. Od razu lochy.
Lumos!
O, już mamy pierwszy sekrecik.
Alohomora!
To nie wiem, otworzy się? Otworzy, a wczytuje się. O, takie coś.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Dokładnie. Tak te portrety z hasłami do sekretów wyglądają.
Ach!
Są też tam zagadki logiczne, z tego co pamiętam.
Ale dobra, nie będziemy tracić czasu, idziemy od razu za Freedim.
Depulso.
Depulso.
Ej, Harry, chodź tu!
Jestem.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
O, tutaj też możemy właśnie kupować karty jak w poprzednich. Jakaś Beatrix Bloxam. Autorka właśnie Muchomora, serii książek dla dzieci zakazanych ze względu na wywoływanie mdłości i wymiotów. O, zakolegowałbym się z tą panią.
Brzmi nieźle. Kupuję.
Ciesz się tą kartą.
Masz coś jeszcze? A, już pamiętam, co było wkurzające.
Hej, Potter! Chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
To nie jest tak jak z Komnaty Tajemnic, że jak już stoimy przy kimś, to nam od razu będzie dawać karty
Dobra, biorę to.
Ciesz się tą kartą.
jedna po drugiej. Tylko jeżeli ma 7 kart do sprzedania, no to 7 razy musimy ten ruch wykonać podchodzący do niego.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Jasne, kupuję to.
Ach, zapomniałem przeczytać. Kobitki.
Beatrix Bloxam. 1700 Carlotta Pinkstone, urodzona 1922.
O. Carlotta Pinkstone, sławna działaczka na rzecz nowelizacji zasad tajności Międzynarodowej Konfederacji Czarodziejów i informowania Mugoli o istnieniu czarodziejów.
Sławna działaczka na rzecz nowelizacji zasad tajności Międzynarodowej Konfederacji Czarodziejów i informowania Mugoli o istnieniu czarodziejów.
Pani Pinkstone była wielokrotnie aresztowana za demonstracyjne rozmyślne używanie magii w miejscach publicznych.
Pani Pinkstone była wielokrotnie aresztowana za demonstracyjne i...
Przed użyciem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Fulbert Bojaźliwy.
Bojaźliwy, znany z wielkiego tchórzostwa, a nie, to było Crispin Kronk, skazany na Azkaban za uporczywe hodowanie sfinksów na tyłach domu mimo licznych ostrzeżeń i
1014 Kryspin Krąg. Kryspin Krąg. 1795 1870.
Obaj zrobiliśmy dobry interes.
upomnień. Proszę bardzo, nagadałem się jak Katarynka. Zapis gry. 602 fasolki. Nie jest aż tak źle. Straciliśmy tylko 200.
Alohomora.
O! Gwar uczniów. No i tak to wygląda, te ruchome schody i tak dalej. No mi się bardziej to podobało w dwójce, było bardziej kolorowo. A tutaj te obrazy się co chwila powtarzają i to jest smutne. Ale to jest bodajże wersja przeniesiona z konsoli na PC i jest słabsza o wiele.
Alohomora.
Jeżeli tak krytycznym okiem by spojrzeć, to jest prawdą, możecie sobie potem porównać. Ale mimo to i tak na PC to jest najbardziej rozbudowana gra, jaka w ogóle była. No dobra. Coś mi się tutaj... Coś tak mi się majaczy, że jakiś obraz będzie mógł być zaczarowany. Alohomorą. Dobra, tu je będziemy sobie później patrzeć. Na razie pójdziemy za naszym docelowym celem podróży. Się schody aż tak nie ruszają, widzicie.
Profesor McGonagall, profesor Dumbledore.
O, jacy ładni.
Cieszę się, że czujesz się lepiej, Harry.
Dziękuję, profesorze.
Dziękuję, profesor.
Już wiesz.
Och.
Dementorzy z Azkabanu przybyli do Hogwartu na polecenie Ministerstwa Magii.
Założę się, że Sirius Black będzie trzymał się z dala od Hogwartu i dementorów.
Jej głos jest piękny, Minerwy.
Ruszcie się, George już czeka w sklepie. Za mną!
Jeszcze nie tu. No to siódme najwyższe piętro.
Harry, podejdź tu!
Harry, dobra, później. Ach, ti. No dobra. Czego chcę?
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Za ile? Daj. Dymfia Fumasz. Formaż. Chyba francuska. Ofiara słynnego prowadzenia przez chochliki w Kornwalii. Nigdy nie pozbyła się śmiertelnego strachu przed nimi. Nie udało się jej przekonać Ministerstwa Magii do ich całkowitego
Brzmi nieźle. Kupuję.
To świetny interes, Harry!
wytępienia. Rozumiem.
Fortuna Major.
Fortuna Major. Ach, to pokój wspólny Grifonów.
Depulso. Alohomora.
Do zobaczenia później. Właśnie sobie przypomniałam, że muszę o czymś powiedzieć profesor McGonagall.
Ciekawe, o co chodzi.
Witaj, Harry. Witaj w naszym sklepie.
Wow, patrzcie na te rzeczy.
Witam.
Po prostu podejdź do przedmiotu, który cię interesuje. Powiemy ci, co jest i co ile kosztuje.
No i patrzajcie. W kiblu zrobili sobie sklep. Wygląda jak bank. Mamy tutaj tak. Na piedestałach tutaj mamy hasła do portretów. To są hasła. Czekoladowe żaby na odnowienie energii. To jest jedna super tajna karta. Pewnie to będziemy my sami, podejrzewam, ale niekoniecznie. Jak uzbieramy wszystkie karty. No, kociołków tutaj niestety nie ma, tak samo pasztecików dyniowych. Są tylko żaby albo karty, ale te karty są.
Nawet nie wiedziałem, że to mamy. Rzadki okaz, Harry, bardzo rzadki.
125 Hz wystarki, nie kupuj.
Nie, dzięki. Może później.
I tutaj bodajże oprócz tych...
Lepiej nie wypuszczaj tego z ręki, Harry. Wszyscy trzecioklasiści tego szukają.
Chyba nie.
Ślimak nie chcę.
Dzięki.
Tak, ale hasło się w sumie przyda.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
O, kociołkowe pieguski, ale to hasło jest do tych...
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
Aha, tych sekretnych, dobra, rozumiem. To nie, to możemy wyjść póki co.
Wpadaj, kiedy chcesz, Harry.
Chciałem wam tak tylko pokazać, jak to... O, Irytek!
O nie! Irytek!
Wygląda lepiej.
Mądrala. Ha, nie znają haseł i nie mogą korzystać ze skrótów w portretach. O, patrzcie tu! Mam hasła, są tu.
Jazda, Ron! Możemy zdobyć tę kartkę.
Racja! Zaczarujmy go i pokażmy mu, gdzie jego miejsce!
Rictus Sempra!
A, to podwójnie.
Rictus Sempra!
Nie jest dobrze.
No jest dobrze.
Pękala i Jeszcze się spotkamy.
Już po walce. Zostaw hasło. O, dziękuję.
Znamy hasła!
Dalej, wypróbujmy je.
A, do Godryka Gryffindor.
Będą działać tylko na portretach z numerem piętra na górze?
Tak myślę, a tym powinniśmy wrócić do bocznej komnaty. Gwiazdeczka.
Zaraz się zaczną zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami.
O, Hardodziob.
W tym roku będzie nas uczył Hagrid.
Czy któreś z was wie, którędy mamy iść?
Myślę, że zajęcia odbędą się na padoku.
Idziecie na zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami? Ja też!
To świetnie, Neville.
O, Neville.
Pójdziemy razem.
Chodźcie za mną.
O, i pokażę wam błonie, tam będzie bardzo dużo do roboty. Tam sobie trochę posiedzimy. O, już odblokowali nam przejście. Zigary?
Ta lekcja jest przy wybiegu.
On jest super.
Tędy!
O! Mamy bardzo dużo do robienia, wbrew pozorom.
Depulso! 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 Depulso!
I tu pokażę wam pierwszy z paru
Spongif.
z potyczek. O, proszę, jak ładnie.
Alohomora.
Bo tutaj będziemy mogli walczyć zaraz z chochlikami kornwalijskimi.
Alohomora.
Lepiej chodźmy za Nevillem. Nie chcę spóźnić się na lekcję.
Alohomora.
O, proszę, karciocha.
Auć! Auć!
Auć, auć. Chciałem oszukać, się nie dało. Dało się. No chodź tu, chodź tu. No to nie. Nie chcesz, to nie, nie będę cię zmuszyć. Chociaż nie, bo tu trzeba coś... A, tu.
Depulso! Depulso!
Depulso! Depulso! Depulso! Depulso!
Matko. A tu mamy skakanie, to jest proste. Tutaj mamy potrójne.
Depulso!
Dalej, Harry! Chodźmy za Nevillem na padok hipogryfów.
Generalnie jeszcze wam tutaj pokażę. Ja jeszcze nie będę tam nic robić, bo to wyjdzie nam ponad pół godziny. Tutaj mamy obszar bardzo ładny.
Hej, wiesz, że w tym roku Hagrid uczy opieki nad magicznymi stworzeniami?
Kolejna część błoni. I tu z tymi tutaj
Hej, Harry, tu jestem.
krzakami na przykład mamy dużo do roboty, mianowicie wypadają fasolki, ale jeszcze musimy tutaj odblokować skrót do sekretnego pokoju dzięki temu. Tutaj mamy jakieś przyciski, to jest wszystko na czas, tu mamy jakieś ukryte przejście. To jest i tak nie wszystko. Tutaj jeszcze zrobimy sobie to skakanie.
Spongi.
Jezu, ten krzyk.
Spongi.
Hej, Harry!
Tam mamy jakieś przejście, ale tam chyba jest zakończenie roku. <laughs> To nie tak szybko, to jeszcze nawet dla nas nie jest otwarte. To zrobiliśmy. Tak, tutaj będą jakieś przejścia.
Depulso!
Coś teje? Ach, do góry. O! Ojej, jak miło. Och, jak milusio. I karcioszka. I siup w dół. Tu mamy jeszcze jedno przejście. A, to musimy iść za Nevillem, no to akurat.
Depulso! Depulso!
Szti. Wchodź, zdobywaj. Nie możemy go jeszcze naprawić. Zapis gry. Ja wam pokażę.
Hej, Harry!
Coś tu. A, tu karta.
Depulso!
Czy to było tutaj? To nie.
Depulso! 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 Depulso!
O!
Depulso! Depulso!
Same bonusy.
Depulso! Depulso! Depulso!
Okej, chyba wszystko. Ła, jak mnie boli kark. Ach, to tutaj dalej są te challenge chochlikowe.
Zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami są za tą bramą.
Ale...
To jakiś wysyp chochlików.
Gdy już skończycie ganiać chochliki, możecie iść tędy na lekcję opieki nad magicznymi stworzeniami.
Decyzja należy do ciebie, Harry.
Okej, Neville.
Możemy się trochę rozejrzeć lub iść za Nevillem na lekcję.
Najpierw się rozejrzymy, my dear Hermiona. Pokażemy, co to są za challenge.
Chochliki! Uch.
Uch!
Ała! Zostaw mnie w spokoju!
Wstrętni chochliku.
Mamy tu atak chochlików.
Możemy jakoś pomóc?
Zaczarujcie studnię, żeby trochę skołować stado. Musicie działać razem, żeby się ich pozbyć.
Ale ona sztywna.
Jeśli nie pozbędziecie się chochlików za pierwszym razem, możecie próbować do woli. Karta kolekcjonerska za zniszczenie każdego roju chochlików. Jeżeli pokonacie całe stado, dostaniecie wszystkie karty z kompletu. Ale to nie jest wcale proste.
Okej, dziękuję ci, kochanie, za wskazówkę. Zaczynamy.
Depulso!
I takich fal musimy chyba przetrwać bodajże 5.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Czyli, o, uważamy, żeby na nas nic nie
Rictusempra!
Rictus Sempra!
rzuciły. Rzucamy Rictusempra
Rictus Sempra!
i staramy się przeżyć.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictusempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Czyli strasznie długie i żmudne zadanie.
Rictus Sempra!
Rictusempra!
Rictus Sempra!
Ich jest naprawdę dużo.
Rictus Sempra! Dobra robota!
I tak musimy jeszcze razy 4.
Prefekt mówi, że zgarniemy 5 kart, jeśli przepędzimy na dobre te chochliki. Depulso!
Oh my god. Ich będzie coraz więcej.
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Ja najwyżej sobie w trakcie tutaj, żeby was tutaj nie zanudzać, tym samym zrobię cięcie i pokażę po prostu karta po karcie, jaką dostaniemy.
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Jest, udało się.
Udało się!
Właśnie tak! Wynoście się i nie wracajcie!
Oj, oj, oj.
To było super!
No, super długie. Warto było.
Olbrzymy.
Cyklop, starożytna Grecja.
Cyklop. Jednooki olbrzym żyjący w jaskini północnej stóp Etny.
Jednooki olbrzym żyjący w jaskini położonej u stóp Etny.
Z pomocą kilku owiec został zgładzony przez greckiego bohatera Odysa.
Za pomocą kilku owiec został Bran Krwiopijca, średniowiecze.
Branchiopicja. Żywy na zamku...
Żył w zamku na szczycie gigantycznej fasoli.
A żył w zamku na szczycie fasoli. Okazuje się, że był smakoszem chleba wypiekanego ze sproszkowanych kości Anglików, zgładzony przez chłopca imieniem Jack, czyli Jaś.
Okazuje się, że był smakoszem chleba wypiekanego ze sproszkowanych kości Anglików. Zgładzony przez chłop Hengi.
Olbrzym zabity przez sławnego pogromcę olbrzymów Gifforda Ollertona, Hengist z Górnego Benton.
Morholt,
Morholt, brat olbrzym króla Irlandii, zabity przez celtyckiego bohatera Tristana, który ponownie zginął ugodzony zatrutą klingą Morholta.
starożytny Celt. Brat olbrzym króla Irlandii. Zabity przez celtyckiego bohatera Goliat, postać biblijna.
Goliat, olbrzym najemnik, walczył po stronie Filistynów przeciw Izraelitom.
Olbrzym najemnik. Walczył po stronie Filistynów przeciw Izraelitom.
Został pokonanego przez młodego chłopca strzałem z procy.
Został pokonany.
Prawda. Szkodniki zostały zniszczone. Tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, nawet wam mogę pokazać. O, jeszcze mamy hardodzioba, w sensie latanie, czyli będzie to teraz. Będziemy mogli 5 rund coraz trudniejszych zaliczyć, ale to będzie z biegiem czasu. I drugim szkodnikiem będą magiczne księgi potworów, które będą nawiedzały bodajże lochy.
A, co to ma być?
Co to ma być?
Mam nadzieję, że Hagrid nie będzie chciał, byśmy tego dotykali. Ohydny stwór.
Yes.
Witam na zajęciach z opieki nad magicznymi stworzeniami.
O, jaki milutki.
Będę was uczył w tym semestrze. Chciałbym przedstawić wam hardodzioba. To hipogryf. Dziś nauczycie się go dosiadać. Ty pierwszy, Harry. Podejdź do hardodzioba, ukłoń się i czekaj.
Nie ukłonię się przed tą wstrętną bestią.
Witaj, hardodziobie, dobry hipogryf.
Musisz przelecieć przez tyle pierścieni, by pobić rekord zapisany na liczniku. Gdy będziesz gotów, po prostu naciśnij prawy przycisk myszy, by dziobek wzbił się w powietrze.
Dziobuś, kochany, a taki los go czeka. Ała. Czym ja to steruję? A Boże, myszką. <gasps> Dlaczego tak trudno? Nie wiedziałem. A strzałka mi się nie da? O, da się. Spacją.
O tak!
Ale bardzo ciężko to idzie, powiem wam szczerze. A, jedna spacja. W zależności od tego, jak mocno ją naciśniecie, to on tak mocno się
Tak!
uniesie albo i nie. A, już kumam. Czyli to wszystko jest na dotyk. To wszystko da... Da radę zrobić. A, minimum zaraz będziemy już mieli.
No to całe szczęście. Tak, już teraz pamiętam, to była potem moja zmora, bo te klingi potem są coraz mniejsze, a coraz większy wynik musimy uzyskać.
O tak!
Na samym końcu bodajże to są wszystkie oprócz jednej. No to wymagało dużego wyczucia, pamiętam, żeby każdy krąg idealnie zaliczyć.
Tak jest!
O matko, to było strasznie długie. Ale mam nadzieję, że teraz mi przyjdzie to szybciej opanować. No 2200 punktów.
Karta kolekcjonerska!
O, i za każdą mamy kartę.
To było naprawdę coś, Harry. Wróć na wybieg, kiedy tylko zechcesz.
Coś.
Mam tu 5 różnych tras. Możesz na nich wygrać 5 fajowskich kart kolekcjonerskich.
Tak, z Quidditchem akurat.
Założę się, że tak naprawdę jesteś łagodny jak baranek. Co, bestio?
Bestio.
Umieram!
Jezus.
Patrzcie! Potwór mnie zabił!
Headshot.
Nie umierasz.
<laughs> Nie umierasz!
Myślicie, że się wyliżę?
I poszedł za nim.
No jasne, pani Pomfrey potrafi w sekundę wyleczyć każdą ranę.
Na pewno Malfoy będzie chciał to jakoś wykorzystać.
Aj, nie mylisz się, kochana. Zdecydowanie się nie mylisz.
Harry bardzo przejął się kłopotem Hagrida. Wiedząc, że Malfoy tylko udaje kontuzję, martwił się też losem Hardodzioba.
A gdzie poszła Hermiona? Zaraz zaczną się zajęcia z transmutacji.
Gotowi na lekcję?
Wszystko w porządku? Co się stało?
Jestem po prostu trochę zmęczona.
Chodźmy na pierwsze piętro, bo spóźnimy się na transmutację.
Możemy pójść skrótem przez portret.
Dobrze.
Albo pójść naokoło schodami. Prowadź, Harry!
Dobra, pierwsze piętro, klasa transmutacji. Hadok.
Co on powiedział?
Depulso!
Zdobędziemy sobie jeszcze troszeczkę bonusików.
Depulso!
Mamy herby. O, tam mój kochany dom Slytherin, Ravenclaw, Hufflepuff i Gryffindor. Czy to się opłaca?
Alohomora!
Pytanie. Dziękuję.
Alohomora!
O, skrzyneczka. O, ale z niczym więcej. No trudno.
Depulso!
Ładny dywan, bardzo mi się podoba.
Naprawdę
O, znowu Irytek. O!
O, patrzcie, patrzcie! Mądrala, gangrena i pękala!
Gangrena.
Irytek.
Nie podoba mi się ta zbroja.
Przypomina mi ten dywan taką szatę graficzną
Zamknął nas w środku!
Pokonamy go, jeśli wspólnie rzucimy czar.
czekoladowych żab.
Ron, przygotuj się do rzucenia carperectractum, gdy go złapiemy.
Ojej, troje wściekłych uczniaków.
<laughs>
Rictusempra! Carpe retractum!
A jak się płynnie zmienia. 1, 2, 3.
Rictusempra! Sempra! Carpe retractum!
Carperectractum. A, ostrożnie.
Rictusempra!
Ale tak jak w poprzednich częściach, on jest naprawdę bardzo łatwiutki.
Carpe retractum!
Dużo ryczy, mało mleka daje.
Rictusempra! Carpe retractum!
Rzuca fetoro kulki.
<laughs> Fetoro kulki.
Rictusempra! Carpe retractum!
To trochę bolało.
Byłeś genialny, Ron.
Łatwo jest być genialnym, kiedy się umiera ze strachu.
No ba. O, pan nie mógł wejść.
Lepiej pospieszmy się na zajęcia z transmutacji. Przez Irytka pewnie się spóźnimy.
Spokojnie, Hermionko, jesteś tuż obok, nie dramatyzuj, moja droga. Czy tutaj mamy coś w obrazach? Jakieś przejście? Alohomora? Coś, cokolwiek? Chyba nie. Tu też nie. No dobrze, moi kochani, ja się z wami żegnam w takim razie. Za chwilę przechodzimy do Transmutation, ale to w kolejnym odcinku. Dziękuję wam za towarzystwo. Pozdrawiam was, zapraszam do kolejnych odcinków i widzimy się wkrótce. Ciao!